Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu SINSAY. Kochani, pojawiła się tutaj świąteczna kolekcja i na początek mam dla Was przepiękne słoiczki do przechowywania. Mamy je dostępne w dwóch rozmiarach, są oczywiście szklane, mają ceramiczną pokrywkę, która jest takimi rogami, no przepięknie to wygląda i mamy dwa rozmiary do wyboru, duży kosztuje 20 zł, natomiast mały kosztuje 16. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was przepiękny kominek w kształcie domku. Pojawiły się też skrzaty na regulowanych nóżkach. Mamy spory wybór ozdobnych poduszek, a pod koniec filmiku przepiękne stroiki. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od przepięknych serwetników, które są metalowe, kosztują 13 zł, mamy dwa do wyboru. Mi osobiście bardziej spodobał się ten w kształcie śnieżki. A tutaj mamy taką fajną paterkę, a bardziej są to takie złączone cztery miseczki. Idealnie sprawdzą się na cukierki, orzeszki albo na przykład krakersy. A tutaj mamy powtórkę z tamtego roku i jest to paterka w kształcie choinki, która jest ceramiczna i ma drewniany uchwyt i tutaj właśnie jeden odpadł. Więc jeśli będziecie chcieli sobie kupić tego typu paterki, to uważajcie na te uchwyty i je sprawdzajcie. No powiem Wam, że ładnie to wygląda, ale jakoś nie jest to za dobry pomysł. Kosztuje ona 46 zł. W tym roku w Sinsayu mamy duży wybór, jeśli chodzi o takie drewniane deseczki w kształcie choineczki i tutaj na przykład mamy taką w cenie 17 zł. A na dole mamy, kochani, taką solniczkę w kształcie choineczki i na początku myślałam, że ona jest pojedynczo pakowana, tylko ten kartonik był coś za bardzo szeroki i sprawdziłam na stronie internetowej, kochani, to jest zestaw. Mamy tutaj dwie choineczki, solniczkę i pieprzniczkę w cenie 20 zł, chociaż nie za bardzo to widać. A teraz mam dla Was przepiękny obrus, który jest czerwony w takie śnieżynki, no przepięknie wygląda. Kosztuje 20 zł, a wymiary mamy tutaj 140 na 180. A tutaj mamy takie ciekawe szczypczyki w kształcie rękawic. Kosztuje to 10 zł i one są metalowe, a zakończenia są silikonowe.
No i kochani, przechodzimy dalej i teraz, kochani, coś, co co roku pojawia się w Sinsayu, czyli poduszki. I w tym roku mamy naprawdę fajny wybór. Na początek taka fajna futerkowa poduszeczka w laseczki. Kosztuje ona 26 zł. Wymiary mamy te standardowe, czyli 45 na 45 cm i do wyboru mamy ją też w kolorze czerwonym. A obok, no popatrzcie, jaka przepiękna poduszeczka, bardzo miła w dotyku i kochani, to nie jest nadruk, tylko te ozdoby są wyszyte. Kosztuje ona 30 zł i jest troszeczkę mniejsza, ponieważ ma wymiary 40 na 40. Oczywiście nie mogło zabraknąć krasnali i tutaj mamy na takich regulowanych nóżkach. Kosztują one 70 zł i bardzo mi się podoba to połączenie kolorów tego zielonego, czerwonego i białego. Kolejny serwetnik, tym razem jest ceramiczny w kształcie pierniczka. No przesłodko wygląda i kosztuje 16 zł. A tutaj w ogóle mamy całą kolekcję pierniczkową, bo na przykład tutaj mamy figurkę w kształcie domku z piernika i kosztuje ona 30 zł. A obok mamy świeczkę w kształcie domku z piernika i kosztuje ona 13 zł. Kolejna poduszka, tym razem w kształcie takiego prezentu, kosztuje ona 26 zł. Bardzo fajny pomysł, ale ta kokardka nie za bardzo ładnie wygląda, więc ja bym ją odpruła i przyczepiła coś ładniejszego. Pojawiły się też kalendarze adwentowe i mamy dwa do wyboru. Pierwszy to jest kalendarz adwentowy z takich domków i go sobie sami wypełniamy. Te domki sobie składamy i później wieszamy na sznureczku. Kosztuje on 36 zł. Natomiast drugi kalendarz adwentowy jest dla dzieci. Mamy tutaj różnego rodzaju zabawki i ten kalendarz też kosztuje 36 zł. Jak co roku w Sinsayu mamy bardzo duży wybór, jeśli chodzi o świeczki. I tu mamy ciekawy zapach, ponieważ jest to cynamon, ale nie taki zwykły, ponieważ jest to spicy cynamon i jest on, ten zapach o wiele ostrzejszy niż na przykład te świeczki, które mamy w Action. No powiem Wam, że ciekawy zapach, ale mi jednak te z Action bardziej się podobają. A tutaj mamy bardzo ładne lampki, które kosztują tylko 13 zł i są to takie reniferki z czapkami.
A teraz, kochani, moim zdaniem hit dzisiejszego odcinka. Mamy tutaj ceramiczny kominek w kształcie domku. Jest przepięknie wykonany, kosztuje 16 zł, tylko ma jeden minus. Ten pojemniczek na wosk ma bardzo mały, więc uważajcie, nie przesadźcie z tym woskiem, bo Wam się wyleje, a szkoda, bo mamy tutaj bardzo dużo małych elementów. Jeśli na przykład kupiliście sobie ten wosk z Pepco, to wydaje mi się, że wystarczy, że tą jedną kostkę przedzielicie na pół i spokojnie ona się zmieści. No kochani, jak święta to oczywiście kule śnieżne i na razie pojawiła się jedna taka mniejsza. Bardzo mi się podoba ta podstawa, bo jest taka ceramiczna i mamy tutaj takie kokardki. Kosztuje ona 36 zł. A na koniec, kochani, oczywiście nie mogło zabraknąć stroików i tutaj mamy takie bardzo ładne wieńce. Pierwszy mamy taki klasyczny, mamy tutaj szyszki, bombki i kilka takich plastikowych czerwonych ozdób. Ale mi osobiście bardziej spodobał się ten drugi, ponieważ wygląda bardziej naturalnie. Oczywiście te wszystkie rzeczy są sztuczne, ale mamy tutaj choineczkę, szyszki i do tego są takie filcowe pierniczki. No przepięknie to wygląda. Niestety nie mam jego ceny, więc kochani, jeśli wiecie, ile on kosztuje, to piszcie w komentarzach, ponieważ ja go szukałam na stronie, nie umiałam go znaleźć, a też paniom nie chciałam robić kłopotu, bo miały bardzo dużo ludzi do obsługi. A na koniec, kochani, to nie jest stroik, tylko girlanda, ona jest tutaj tak delikatnie złączona, kosztuje 50 zł. Bardzo mi się podoba to połączenie kolorów, ponieważ mamy tutaj taką ciemną choinkę, kremowy i biały. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na poranny przegląd z Pepco. Pojawiły się tam nowe świąteczne pojemniki. Jeden jest ceramiczny na kakao, a drugi to słoiczek ze złotą pokrywką. Oprócz tego mam też dla Was przepiękną lodową paterkę. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.